Jest poniedziałek, 28 kwietnia, minęła godzina 22. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, witam serdecznie. W aplikacji mobilnej Lotto dostępny jest program lojalnościowy Win2. To program, w którym grając w gry i loterię Lotto zdobywa się punkty, a te można następnie wymienić na nagrody lub wykorzystać na dalszą grę. Każda wydana złotówka to 3 punkty, ale są liczne promocje, dzięki którym można zdobyć ich więcej. Na przykład od dziś do niedzieli w promocji Win2 Branie mogą Państwo otrzymać maksymalnie 300 punktów za zakup dowolnych gier, a w majówkę w promocji Graj w klasyki 50 dodatkowych punktów za grę w wybrane gierki. Więcej informacji o promocjach można znaleźć w aplikacji mobilnej Lotto. W sobotnim losowaniu Lotto padła szóstka, dlatego jutro gwarantowana pula na wygrane pierwszego stopnia to 2 miliony złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o 1 milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia. Rozpoczęła się nowa promocja w Multi Multi. Do środy wszystkie wygrane przy typowaniu 6 liczb są o połowę większe w tej samej cenie zakładu. Grając z plusem i zwiększając stawkę mogą Państwo wygrać 64,5 tysiąca złotych. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. 55, 39, 53, 12, 64, 57, 14, 41, 49, 35, 69, 70, 80, 79, 29, 21, 75, 77, 58, 18. Liczba 18 jest plusem. Najwięcej wygranych trafia się graczom Mini Lotto. We wczorajszym losowaniu padły aż 3 piątki, każda warta ponad 120 tysięcy złotych. Trzymamy kciuki za kolejne wygrane i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule, komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 9, 29, 33, 25, 32. W losowaniach kaskady padło już prawie 480 wygranych po ćwierć miliona złotych. Żeby zdobyć taką wygraną, wystarczy wszystkie wylosowane liczby odnaleźć w jednym z dwóch zestawów 12 liczb znajdujących się na losie. Tego Państwu życzę i zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule, bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 13, 2, 11, 7, 9, 24, 8, 10, 3, 23, 22, 18. Jutro wieczorem w Helsinkach odbędzie się losowanie Eurojackpot. Do wygrania będzie 420 milionów złotych. Zasady tej gry są bardzo proste. Typuje się 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. A jeśli chcą Państwo zwiększyć szansę na wygraną, polecam grę systemem. Regulamin gry systemowej w Eurojackpot jest dostępny na lotto.pl. Kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata. W zależności od wysokości stawki gry, to może być od 5 tysięcy złotych do nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Życzę Państwu jak największych wygranych. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. 7, 20, 16, 13, 12. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba 4. Dopłacając złotówkę do zakładu ekstrapensji grają Państwo 100 tysięcy złotych premii w ekstrapremii. Na koncie mamy już ponad 160 takich wygranych, a kolejna może się trafić za chwilę. Powodzenia. W kasetach maszyny losującej mamy 35 i 4 kolejne ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 4, 28, 33, 5, 14. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba 2.
Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Żeby dołączyć do programu lojalnościowego Win2, wystarczy pobrać najnowszą wersję aplikacji mobilnej LOTTO, a następnie przejść szybką rejestrację. Nasze spotkanie dobiega końca. Zapraszam na następne w imieniu Renaty Molendy-Potrykus na jutrzejsze wieczorne losowania. Rozpoczną się one jak zawsze o godzinie 22, a będzie można je obejrzeć na antenie TVP3 lub online na lotto.pl i na profilach LOTTO w mediach społecznościowych. Spokojnego wieczoru.
Gdy grasz w gry LOTTO, stajesz się kimś wyjątkowym.
Maestro, dziękujemy.
Poproszę zdrapki.
Stajesz się supergraczem. Masz moc, by wspierać polską kulturę i sport. Graj w gry LOTTO i spełniaj własne marzenia.
Podwieźć was?
Graj w punktach LOTTO, w aplikacji i na lotto.pl. Gdy grasz, wszystko gra.